Się obraziła i nie będzie wchodzić.
A chyba nie siedzi przy konsoli, wiesz?
A w ogóle stary jak jest, to nawet kurwa wysyłasz i się obraziła czy coś.
Nie no, gra tam.
A, wiesz co, ale ja też tak robiłem i ona pisała później, że albo ten, i brać się, albo nie wiem.
<laughs> To chyba nie wiem.
Zadanie wykonane. Teraz tylko wrócić do Raisa i odebrać
O kur...
Chłopie,
obiecaną antyzynę.
Ty, ale dzisiaj smaliłem jointa, grałem w FIFA, kurwa, z grubym i gruby przegrał.
niewygodnie się gra na SharePlayu.
O proszę.
Wyłączam tą ten.
Dup jest jeden, kurwa, nawet jak się zjaram. Ale jak gram na płycie, to będę królową demonstruował. Tak, stary, kurwa, 9. liga, typ, kurwa, samych najlepszych, kurwa, pay to win, kurwa, gra.
Siema, Rajs.
No mnie jeszcze mi popierdoliło tyle, że mi, kurwa, wydawał, stary. Ej, no chodźcie, kurwa, gdzie do Krzyśka?
Tam.
Mogę ci tylko zaprosić do gry, stary.
Na imprezie masz, dołącz do sesji.
Poczekaj.
Na imprezie wejdź na jego ten, no.
Już, dołączam.
Już możesz.
Tak.
No. Już możesz.
Nieźle.
Dostanę teraz antyzynę?
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej. Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny. Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad.
Gówno, kurwa, masz zrobić. Kurwa, mać.
To sprawia, że jesteś mężczyzną.
Ja pierdolę, ja mam jeszcze weekend, kurwa, do pracy.
Czy jesteś panem swojego losu, Crane?
Nie no, kurwa, no, nie wytrzymam psychicznie.
Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką?
Mam iść do roboty.
Wydaje mi się, że znam odpowiedź.
No, ja cię już widzę w pracy, stary.
Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
No, jak chuj, nie? Ach, kurwa, zachciało mi się na robótę jechać, kurwa, na weekend. Ja pierdolę, kurwa, no. Niebo piękne. O, Krzysiu. Chodź tu, chuju. A mi się jebie chyba kontrolę, bo stary nie mogę biegać. Bo się tak, jak biegam, kurwa, sprint, to on biegnie, zatrzymuje się, biegnie, zatrzymuje się, głupie to.
Bo masz jeszcze za niski poziom. Ale nie martw się, kiedyś ci się odblokuje. Ale jeszcze nie teraz.
O, wszyscy poszli do sklepu.
<laughs> Dobra, kurwa, wróbel, wyskakuj z maczet, kurwa.
Ho, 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 ho.
Trzymajcie młotek dekarski.
A ja mogę wam rzucić coś, chcecie?
Stary, też ci coś mogę rzucić, kurwa. Masz, kurwa, też ode mnie Wróbel ci dał jeden, ja ci tu dam drugi. Masz, kurwa, masz dwa młotki, kurwa. Jebnij się nimi w czerep, kurwa.
Masz.
Dawaj, dorzuć jeszcze motek do stawki. Ty czaisz, że ludzie się pytają na streamie, co my robimy, co my robimy, a my karty gramy, człowieku.
Pistolet se ktoś weź, jak ktoś chce, albo nie, bo nie.
Dobra, ej, dobra, dorzucam, stary.
Zajebał mi, dawaj to z powrotem, kurwa.
Ej, wchodzę w stawkę, ej, wchodzę, podbijam stawkę i dorzucam naziak.
Maczetę czaszkową wrzuciłem. Paju zajebo, paju zajebo.
Sprawdzamy karty. Ej, sprawdzamy karty? Ej, nie ma, stary, wchodziłeś w stawkę, wchodzisz w to zdanie, to grasz, kurwa, no co ty?
No dorzuciłem, kurwa, o chuj ci chodzi.
Ej, dobra, sprawdzamy karty, dobra, ja mam stary kolor.
<laughs>
Ja mam fula.
To i tak ja mam wyżej, stary, zgarniam wszystko.
<laughs> Tak znowu zajebo.
Ja wszystko zgarniam, bo wygrałem, bo mam kolor. O.
Idę se kupić kolejny.
O, pięknie, wróbelek.
Same chujowe, najlepsze zawinęłem.
Nie, najlepsze Co ty mi, kurwa, dałeś?
<laughs>
Co ty mi, kurwa, dałeś?
Masz!
Kurwa.
No masz tu, kurwa, stoisz. Jak pacho leci do góry, stary.
Nie. Nie chcę tego gówna, stary.
Ale to jest 1000 chłopie hita. Wróbel, kurwa, ty złodzieju.
Trzymaj. Sierpa.
No jebie mnie to, weź se. Co ty mi dajesz, kurwa?
Masz, weź to, to.
<laughs>
Sprzedaj se młotki.
Tu masz, tu masz, tu masz.
Pierdolę to gówno. Dawaj misja, kurwa.
Masz. Wiesz co.
A ty, kurwa, kto jesteś, słyszałeś?
Masz zajebiste bronie, w sam raz na twój poziom, kurwa. Pierdalajmy się.
A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru na wschód stąd.
Pierdalamy, kurwa.
Ty, co oni mają tak światło włączone? Czekać na bossa, kurwa.
Pierdolę to. Idę do domu.
Zanim cię usunę z jednostki.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił.
A teraz noc mamy.
Ty szeregowy, kurwa.
Ale GRE nie pozwoli mi zrezygnować.
Ja jestem jako sierżant, kurwa, ty.
Dlatego zwyczajnie muszę wykorzystać tę szansę do
Co ty się pikujesz, szeregowy?
Ale ja jestem bossem.
zdobycia rucyny. Tym razem mam zwiedzać farm psa ochronę od
Jebie mnie to!
Ja tu rozdaję
okolicznych
Podwój, kurwa, szeregowy!
karteczki.
Za niewykonanie rozkazu!
Oby potem dał mi w końcu ten lek.
20 popek!
20 popek, weź ty.
Co za noob.
No to stuwa, kurwa! Doigrałeś się.
A wyłączyłeś ten nocnego łowcę?
Dwie stówy, podbijam.
Spierdalamy!
O kurwa, ja nie mam nic wyciągnięte.
O kurwa, ja sobie muszę maczetę zrobić. Sobie plan jakiś jebny. Egzorcysta.
Tu masz level, Krzychu.
Już ci mówię.
Prawa, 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 kutas! Zabity. A gryzie mnie, suka!
A jest 8, 7, 17.
Pierdalamy stąd. Weź wypierdalaj, kurwa, suko, nie chcę się stąd całować, brzydka jesteś. No i maczeta mi się rozjebała.
Daję wam sygnał SOS.
Siema, wróbel. Szybko się tu dostałem.
Krzychu, widzisz, jak ci puszczam sygnał SOS?
Ta.
Jak?
Masz za niski level, żeby się dowiedzieć. To i tak nawet jakbyśmy ci powiedzieli, to nic nie będziesz słyszał. Kurwa, słyszał. Trzeba pobrać gierę, czy co? Ta.
Tak.
No.
O, pazombiaki przed nami. Po.
Tu Crane.
No.
O ja pierdolę, ile ich jest!
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi
Nie wierzę.
Machaj, ja mogę dzindo machać.
zaostrzyć alert od okolicznych grup ocalałych.
Nie, to typy.
Co ci każę, żeby nie stracić kontaktu.
Ty, ale palić ich można światłem.
Te, bez odbioru.
Czaisz?
Wypierdalaj, kurwa.
Ale chujowa ta maczeta. Już mogłeś mi zrobić jakiegoś lepszego egzorcysty, kurwa.
Chujowa, bo ty jesteś chujowy, masz chujowy level, to wszystko jest chujowe. Chodź kurwa.
Ale ma chwila, stary, a to jest, wiesz, coś, czego się nie da wycenić po prostu, no.
Zrzut gdzieś leci.
Ej, dobra, muszę pauzę włączyć, telefon mam.
A ci kurwa napierdala, frajeru.
Telefon mam, z bazy dzwonią.
Dawajcie na zrzut.
Halo?
Kurwa, zaraz będę miał 20 level.
No co mam?
Ej, gonią mnie.
O której? No, może zadzwonię.
Dawajcie po zrzut lecimy, pany.
No biegnę, kurwa. Kurwa, wróbel, tu są skały, kurwa, jak ja mam to przebiec?
Obok autostrady.
Dobra. Dzwonię ci.
Aha, dobra, widzę. Jesteś przy rzucie, wróbel?
No.
Ja już biegnę tam.
Kurwa, gdzie kurwa zrzut? To jest Wróbla zabili.
Chłopy atakują.
Nie, to Krzyśka.
Ja pierdolę. Może myślałem napisać się to.
Dobra, wziąłem.
Krzychu, czekać tutaj na ciebie i na rzut, czy...
Tak.
No wróbel broń mnie, bo mam level. O, patrz teraz wróbel co mam. But. Butery!
Ale ty latać nie możesz. Chcesz jeden ten?
Weź, bo cię kosą chuj. Możesz dać. W sumie mam miecz samurajski, ale nie chcę go zakładać, stary.
Pyzasuj. Masz?
No mam miecz, pa.
Ale mi chodzi ten. Pyzasuj gdzieś tu rzuciłem.
Co? Gdzie żeś kurwa rzucił, ty? Chuja żeś rzucił. A tu jest. Nie, to przeszukaj zombie.
Nie, tu masz, patrz.
Gdzie? Nie widzę go.
Czekaj. Poświecę ci tym. Tu masz, gdzie ja świecę tym ultra.
No nie. A jest! Kurwa, ja bym tego nie widział, stary.
Mi się to przecież... I tu jest kolejny. Krzychowi się da.
Ja już idę do was. Musiałem kurwa.
Ekologiczna maczeta. A Krzychu, zobacz, co ja mam.
A mnie nie ma. Mnie gryzą zombiaki znowu, elo. Bawię się na mieście. Kurwa, w cieście. Zostawcie mnie wreszcie.
Dobra, Krzychu, lecę po ciebie.
Wróbel, wypróbuję ten skok. Wyskoku.
No już idę, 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 kurwa, bo tu noc jest, ja zapomniałem.
Ale mu na ryj.
A na tych nocnych to nie działa ten but.
Co tu się dzieje?
Ten tam z Ubertuby napieprza.
Chłopie 450, chłopie zbiera za rozpierdolenie i chłopie z dubeltówy.
Ja się tu wjebałem.
600, stary.
Kurwa, że ja linki nie mam, ja pierdolę. To bym od razu zjebał, kurwa, tak muszę z buta lecieć.
Ruel, pa, stój. Headshot.
A jebcie flarą rzucę.
No ci z kolby wypierdolę, jolo.
A tu zobacz, jak wam prowadzę grupę, kurwa, skromną.
Patrz, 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 zostaw, zostaw, zostaw.
Krzychu, chodź sobie z ten, zrzut.
Jo.
O kurwa, panowie!
Co ty, cicho, weź, to skill w ogóle, weź uratuj tą mameję, kurwa, już cię tu będę ochraniał.
No bo ja kurwa miałem dubeltówę, pa, na hita.
Co ty masz drugi level pewnie? Drugi czy trzeci? Przyznaj się. No strój masz, jakbyś miał drugi.
Ja zaraz ci powiem. Mamy 12, 9, 19.
A ja mam powiedzieć swój?
Drugi, drugi, trzeci?
Dobra, spierdalamy, dawajcie.
No spierdamy. Czekaj, dzień się robi.
Wyrzuć temu Krzychowi parę zrzutów.
Tak, dzień się zrobił.
Krzych...
Zbieraj paczuszki.
No właśnie, Krzychu, ja ci też wyrzucę zrzuty.
Co tak mało expa dostaliśmy? Wzrost poziomu przetrwania.
Bo...
Tu nie ma nic do gadania.
Krzych...
Kurwa, telefon.
Tu jeszcze Krzychu masz ten zrzut.
Elo, elo.
Pa zajebał.
Jo, ty skurczybyku. A weź te kurwa i tak masz.
Rzucę ci go i tak, bo ja mam w chuj życiu, to ci rzucę.
Ale mam lepsze wrzuty.
Chodź kurwa zombie. Kop!
Moment, bo sobie dodaję te.
The Real Hunter.
No i stary, i z chwilą, gdy Krzysiu dostał kurwa kamuflaż, ta gra zaczęła być prosta. Tylko jeszcze go sobie tylko ulepszę i zobaczysz na pewno co będę robił.
Muszę zabić zombiaka na chwilę jednego. Gdzie on jest kurwa to? Chodź tu kurwa.
Na chuj mi papierosy, no 3 papierosy z rzędu znalazłem.
Dobra, brońcie mnie, ja mam level.
Panie, trafiłem geja.
A ja mam umiejętność wiatrak, jak go robić?
Przeczytaj sobie. Wam piszę. Nie wiem, po co wziąłeś, kurwa. Maskowanie masz? To jak gra, kurwa, że maskowania nie masz? Chcesz o to biegać, kurwa. Człowieku, kurwa, tak się maskujesz?
Siedź kurwa cicho tam ty low levelu kurwa.
Używasz kamuflażu?
Nie.
A ja używam. Ja właśnie mówiłem, że jak w nocy grasz, to właśnie używasz kamuflażu i z kamuflażem popierdalasz, stary. Ale trzeba go chyba sobie ulepszyć.
No. Bo wtedy możesz jeszcze atakować.
Tak, dokładnie tak.
Patrzcie te kurwy.
Jeb. <laughs>
Pany jednego widza mam, proszę się przywitać.
Witamy, witamy. Welcome to the fucking Polish Defense League against fucking Muslim.
Tasak do gówna znalazłem.
Co ty mnie kurwa bijesz, ty kurwa zombiaku, ty kurwa.
Kurwa, bijać. Wow, wow, wow.
But.
Cia.
But.
Dobra, otwieram zamek, pilnować.
Gdzie ty jesteś kurwa, nie wiem. Tu.
Pa, buta dostanie, patrz.
Policyjny stary to otwierać.
<laughs>
Dlatego, że stary policyjny sobie
Wróbel, ten kurwa rzut był epicki.
zazwyczaj mają jakieś lepsze. No ja nie wiem, no co wy kurwa.
Ja tu herbatę piję, weź się cicho.
Albo se polatam.
Co ty kurwa nie umiesz zamku otworzyć?
To jest bardzo trudny.
Ta tasak.
Więc masz bardzo malu... No to i tak lepsze rzeczy niż ja znalazłeś.
Tasak do jarzyn mam kurwa. Dobra, zapierdalamy.
O, mroczny sierp.
Ta, zapierdalamy kurwa. Trzech oszołomów kurwa, ty. Każdy robi co innego kurwa. Biegają, napierdalają wszystko co się rusza. Takie pro.
Ja nie, bo ja się boję.
W ogóle ty możesz na publiczną ustawić, bo stary najwięcej to można 5 osób biegać.
4.
5. 2 do 5, weź sobie przeczytaj, kurwa.
5.
I co, kurwa, zagiąłem cię swoją wiedzą, kurwa, na streamie, kurwa.
Karim, jestem na miejscu.
Zostałeś publicznie upokorzony intelektualnie, kurwa.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą. To dopiero pierwszy przystanek.
A ja idę se pohandlować.
O, bąbelek.
Ujebałem bąbelka maczetą. Bąbelki to te plujące. Pluję na ciebie! Kurwa! Gdzie to zadanie, kurwa?
Co ja mam za jakiś pyz za przód?
Wszystkich sklepów.
Jakiś kostium pyz.
To jest to do latania.
U mnie najmniej gówniany towar.
A jak to zakładam?
Ty, zobacz, jakie tu plakaciki są, kurwa, przylepione. Oj, Krzysiu się chyba stosuje.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne.
Halo?
Ważne jest to, że przysłał mnie Rais,
Co?
Co?
Co chcesz?
a także to, że wisisz mu forsę.
A.
Co?
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą?
No tak.
Odwal się!
Tak.
Co powiesz na to, żeby...
Witam cię jak najmilszego gościa.
Tak.
Mi kasa, su kasa.
Już?
Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
Już. To idę już. Elo, już. Idę wpuścić zioma.
Karim, to ja. Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
Poczekaj, no zadanie tylko ruszę, żebyście mogli lecieć.
I zadziałało, czyż nie? Następny przystanek to osada rybacka. Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu. Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
Się ulecz, wróbel.
Co?
Się ulecz.
A, zapomniałem.
Dobra, dobra.
Dobra, mam. Myślę, że jestem biedny.
Dobra, wróbel, poekspimy trochę.
Weź sobie wiosło i ponapieprzaj. Jaki teamwork?
Ten z buta wjeżdża.
Załatwiam sprawę dla Raisa. Ma dużą władzę i ludzie się go boją.
Ej, dobra, ja na razie wyjdę, żeby was nie blokować, bo tutaj ziom przyszedł, muszę, wiesz, na chwilę, sobie pauzować.
Spoko.
Staram się jak mogę, Brecken.
Tomek.
Nie chce mi się grać w to gówno.
Może się... Słyszałeś go, kurwa? Ty, co update'ik? Co?
A ja gram FIFA i chuj wam w dupę wszystkim.
Śpi, śpi.
Albo ze dwóch idę sobie coś innego zrobić.
Już. Ej, 18 widzę update'u wyskoczyło. Rozumiesz?